Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz oczywiście tablice ze wzorami na pochodne. I rozpoczynamy, moi drodzy, na tablicy mamy przy-, przedstawiony przykład funkcji y równa się. Jak widzimy, jest ona przedstawiona w postaci ułamka. E, czyli jeżeli chcemy policzyć pochodną, to od razu myślimy, no na pewno trzeba będzie to policzyć z pochodnej e, ilorazu. E, I tak niemniej zrobimy. Niestety nie uda się nam tego przekształcić w taki sposób, żeby uniknąć liczenia tym wzorem. On jest dosyć długi i nie zawsze lubiany. No więc musimy go jakoś tutaj ogarnąć. Zapiszemy sobie ten wzór. Dla tych, którzy mają go w tablicach, to bardzo dobrze. Dla tych, którzy muszą pamiętać, pamię- na pamięć znać go, to pamiętajcie, żeby nie pomylić znaku, bo często myli Wam się to z pochodną iloczynu i w tym momencie robi się pewien galimatias, bo ten plus czy minus ma znaczenie i potem jest problem. Czyli mamy jakąś funkcję f przez g i na początku mamy pochodną funkcji f razy niezmienione g minus funkcja f razy pochodna g przez funkcja g do kwadratu. No i teraz chcielibyśmy zabrać się za obliczanie pochodnej naszej funkcji, ale co się okazuje? Okazuje się to, że nasza funkcja w mianowniku zwłaszcza posiada jakieś mnożenie nawiasów. No i jeżeli byśmy chcieli to zrobić bez zmiany postaci tej funkcji, to byśmy musieli jeszcze dodatkowo, licząc pochodną ilorazu, w tej pochodnej policzyć pochodną iloczynu. Nie chcemy tego na razie. Będą przykłady, którymi będziemy tak, w których będziemy tak robić, ale jeszcze nie tutaj. Więc wymnożymy sobie po prostu te dwa nawiasy, ponieważ akurat to nie będzie dla nas aż takie trudne. Czyli mamy jeden razy jeden, tu mamy jeden, jeden razy minus dwa x do trzeciej to jest minus dwa x do trzeciej, minus x kwadrat razy jeden to jest minus x kwadrat i minus x kwadrat razy minus dwa x do trzeciej to jest plus dwa x do piątej. I teraz, moi drodzy, mając taką postać, mogę już sobie spokojnie policzyć to pochodną ilorazu, e, czyli tutaj mam moją funkcję f, tu mam funkcję g i rozpoczynam. Czyli moje g' będzie. Na początku mam mieć pochodną y, funkcji, która znajduje się w liczniku, czyli pochodna ze stałej, czyli z trójki to jest zero i razy niezmieniony mianownik, yy, czyli mamy jeden minus dwa x do trzeciej minus x kwadrat plus dwa x do piątej minus niezmieniony licznik, czyli trzy razy pochodna mianownika. Czyli pochodna z jedynki to jest zero, pochodna z dwa x do trzeciej to jest minus sześć x kwadrat minus dwa x plus dziesięć x. No i teraz, moi drodzy, przez mianownik do kwadratu, czyli możemy tutaj e, skorzystać z tej postaci mianownika lub też z tej postaci mianownika. Tutaj nie ma znaczenia, ja skorzystam z tej przekształconej, żebyśmy tutaj już e, nawiasów nie wrzucali dodatkowych. Możecie oczywiście z tej pierwszej postaci skorzystać, ona e, będzie pewnie dla wielu wyglądała sympatycznie, więc e, zachęcam. I teraz już policzyliśmy pochodną, ale zazwyczaj starajcie się, żeby jakoś tam y, to wyglądało w miarę znośnie, czyli żeby się nie piętrzyły nam ułamki czy też nawiasy. Więc wymnożymy sobie to, co trzeba. Czyli tak, zero razy cokolwiek da nam zero, więc tutaj już nic nie zrobimy. Czyli to zero, można powiedzieć, omijamy. Minus, pamiętajcie, żeby tego minusa nie gubić. I tu trójkę wymnożymy razy każdy element z nawiasu, czyli, ale minus trójkę, czyli minus trzy razy zero, no to jest zero, więc to mnie nie interesuje. Minus trzy razy minus sześć x kwadrat to będzie osiemnaście x kwadrat. Minus trzy razy minus dwa to jest plus sześć x i minus trzy razy dziesięć to jest minus trzydzieści. I tutaj ewidentnie coś zgubiłam, tak, zgubiłam tutaj czwórkę, czyli to będzie dziesięć x do czwartej, czyli minus trzydzieści x do czwartej. Raz jeszcze sprawdźmy, minus trzy razy minus sześć, czyli plus osiemnaście, minus trzy razy minus dwa, czyli plus sześć i minus trzy razy dziesięć to jest minus trzydzieści. Przez i tutaj nie będziemy oczywiście do kwadratu podnosić naszego e, mianownika, bo to po prostu nie ma dla nas e, żadnego sensu. E, no i cóż, moi drodzy, policzyliśmy tym sposobem pochodną e, tutaj ilorazu. Zostawiamy w takiej postaci ją. Pamiętajcie, żeby pilnować, czy piszecie y', czy nie piszecie, ponieważ jeżeli na przykład byście tutaj zapisali y, no to dokonywalibyście jakiegoś dziwnego przekształcenia na funkcji, więc pilnujcie wszystkich symboli i zapisów. Zachęcam do e, policzenia, obejrzenia filmów pozostałych, które znajdują się na naszym kanale związanym z pochodną funkcji i ogólnie z rachunkiem, z rachunkiem różniczkowym. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, to wszystko to wysyłajcie na nasz adres mailowy, który znajduje się w opisie do tego filmu. Ja zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.